Montaż rynien rozpoczynamy od wymierzenia miejsc, w których znajdować się będą haki. Ze względu na daszek rozpoczniemy od haków mocujących narożnik rynny. Narożnik będzie założony na dwóch hakach. Od punktu wyznaczonego na głównej połaci odmierzamy kolejne. Według zaleceń producenta systemu rynnowego rozstaw haków powinien wynosić w granicach 60 cm. Musimy tak rozplanować haki, aby w miejscu, gdzie będzie wpust, nie znajdował się żaden z nich. Obliczyliśmy, że optymalny dla nas rozstaw to 65 cm. Następnie w wyznaczonych miejscach wycinamy rowki. Robimy je na taką głębokość, aby można było schować w nich haki. W ten sposób zachowamy płaszczyznę łaty w linii prostej. W kolejnym kroku musimy wykonać przymiarkę i ustalić, w którym miejscu wygiąć haki. Jak widać, rynna powinna znajdować się kilka centymetrów poniżej krawędzi dachówki. W momencie, gdy wyznaczymy jej położenie, rysujemy na haku linię na równi z krawędzią łaty. Teraz musimy rozłożyć potrzebną ilość haków w jednym rzędzie. Następnie przykładamy do nich haka oznaczonego podczas przymiarki. Wszystkie haki wyrównujemy i rysujemy prostopadłą linię przez wszystkie z nich. Linię przeprowadzamy dokładnie w tym miejscu, które wyznaczyliśmy podczas przymiarki. Jak łatwo się domyśleć, wyginając haki w tych miejscach, rynna będzie w idealnym poziomie. Aby umożliwić prawidłowe odprowadzenie wody, musimy nadać rynnie odpowiedni spadek. Według zasady spadek powinien wynosić 3 mm na każdym metrze rynny. Mnożąc to przez naszą rozpiętość, otrzymaliśmy spadek na 1,5 cm. Odmierzamy ten wymiar na ostatnim haku i rysujemy ukośną linię.
Korzystając z tej linii będziemy wyginać haki. Zanim do tego przystąpimy, numerujemy je, aby nie pomylić kolejności podczas montażu. Kiedy to zrobimy, bierzemy pierwszego z nich i wyginamy na giętarce. Niestety nie wiemy, pod jakim kątem zakrzywić haka, dlatego po wstępnym wygięciu przymierzamy go do połaci. W momencie, gdy wygniemy uchwyt tak, że będzie leżał prawidłowo, wkładamy go ponownie do giętarki i odrysowujemy linię wyznaczającą miejsce wygięcia kolejnych haków. Wiedząc, jak je wygiąć, przystępujemy do tego zadania. Pamiętamy, aby każdego haka wygiąć w miejscu wyznaczonym przez ukośną linię. Zanim przystąpimy do mocowania widocznych uchwytów, musimy przybić dodatkową łatę. Przybijamy ją na takiej wysokości, aby odpowiednio pokryła się z dziurką wywierconą na uchwycie. Podobną łatę przybijamy na daszku. Ponieważ dodatkowe łaty przybiliśmy również na sztorc, musimy wyciąć w nich rowki na uchwyty. W momencie, gdy to zrobimy, przystępujemy do przybicia kratki okapowej. Jej celem będzie uniemożliwienie ptakom oraz gryzoniom dostania się pod dachówkę. Kratkę rozciągamy na dole połaci, mocując tymczasowo zszywaczem. Po jej rozwinięciu mocujemy dodatkowo papiakami, przybijając je co około 25 cm.
Dół kratki przybijemy do podbitki, jednak zrobimy to dopiero po ułożeniu dachówki. Zostawiając kratkę nieprzybitą do końca, umożliwimy sobie wyjęcie nieczystości, które osiądą na niej podczas wykonywania kolejnych robót dekarskich. Po przybiciu kratki okapowej ucinamy wystającą spod niej membranę. Kiedy to zrobimy, możemy przystąpić do przybicia haków. Jako pierwsze mocujemy dwa skrajne i rozciągamy na nich sznurek. Następnie do naprężonego sznurka przybijamy kolejne haki, pamiętając o ich odpowiedniej kolejności. W momencie, gdy przybijemy wszystkie haki, ściągamy sznurek i zakładamy rynnę. Łączymy ją z narożnikiem za pomocą specjalnej klamry. Kiedy zamontujemy już rynnę, przenosimy na nią narożnik budynku. Robimy to za pomocą długiej łaty. Od tego punktu odmierzamy szerokość ściany, czyli 25 cm. Na środku tego wymiaru zamontujemy wpust. Wkładamy go do rynny w wyznaczonym miejscu i odrysowujemy średnicę otworu. Teraz za pomocą szlifierki rozcinamy otwór.
Na tak wycięty otwór nakładamy wpust. Następnie za pomocą młotka wypychamy rozcięte fragmenty rynny. Po wykonaniu otworu mocujemy również zamknięcie rynny. Jest to element, który nabijamy za pomocą gumowego młotka. W kolejnym kroku musimy przybić pas nadrynnowy. Jest to element, który ma za zadanie odprowadzenie wody zebranej przez pokrycie dachowe bezpośrednio do rynny. Pas nadrynnowy przybijamy papiakami do pierwszej łaty. W miejscu łączenia pasa wykonujemy nakładkę na około 10 cm. Narożnik wykańczamy w taki sposób. W jego miejscu zamontujemy jeszcze rynnę koszową, ale o tym powiemy trochę później. Po zamontowaniu pasa nadrynnowego całość wygląda następująco. Teraz zajmiemy się montażem rury spustowej. Rozpoczynamy od wyznaczenia miejsc, w których zamontujemy bolce do uchwytów rur spustowych. W naszym przypadku pierwszy z nich umieścimy na drugiej warstwie pustaków, 12,5 cm od krawędzi ściany. Drugi bolec zamontujemy na ósmej warstwie pustaków.
W wyznaczonym miejscu wiercimy otwory. Następnie w nawiercone otwory wbijamy dyble. Teraz będziemy wkręcać bolce. Przypomnijmy, że ocieplenie budynku będzie wynosić 15 cm, dlatego wkręcamy bolce tak, aby można było je wykonać. Wkręcony bolec na odpowiednią długość wyginamy tak, aby leżał prosto. Tę samą czynność powtarzamy u góry. W kolejnym kroku przykręcamy uchwyty rur spustowych. Przykręcamy je wkrętami do blachodachówki. W momencie, gdy to zrobimy, musimy przygotować rury spustowe. Wymierzamy, jakie długości są nam potrzebne i ucinamy w odpowiednim miejscu. Ponieważ w rurę będzie wchodziło kolanko, musimy wyrównać krawędzie nożykiem. Drugą rurę, którą musimy przygotować, to krótki odcinek biegnący pod ukosem.
Od tego elementu rozpoczynamy łączenie rur spustowych. Przycięte rury łączymy za pomocą kolanek. W momencie, gdy ustawimy całość w odpowiedniej pozycji, zaciskamy uchwyty. Pozostało nam jeszcze zamontowanie wylewki na dole rury spustowej. Wylewkę nasuwamy na końcówkę i ustawiamy jej kierunek według własnego uznania. A tak wygląda efekt końcowy naszej pracy. Aby ostatecznie ukończyć prace związane z wykonaniem okapu, musimy jeszcze przybić plastikowy grzebień. Ma on na celu uniemożliwienie przedostawaniu się ptakom w miejscu, gdzie występuje fala dachówki. Grzebień okapu przybijamy na pasie nadrynnowym. Wypuszczamy go kilka centymetrów poza krawędź połaci. W narożnikach nie dobijamy gwoździ. W przyszłości będziemy musieli podłożyć pod grzebień rynnę koszową. W całości ukończony okap wraz z rynną wygląda następująco. Zapraszam teraz do kolejnego działu.